Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale J K T T K Official. Siusiu. Obiecałam Wam foodbook obu pań, więc robimy foodbook. Lecimy z tematem. I tak, coś co się nie zmieniło, czyli miarka musli i jedne wielkie głodomory. E, e. I miarka musli dla Dori. Nie rusz. Dori. Garść sieczki dla jednej. I garść sieczki dla drugiej. Przypominam, że wszystkie linki będą oczywiście w opisie i tak naprawdę to tyle.
Okej, zapomniałam omówić Wam śniadania, więc jestem w innej formie, ale już Wam je omawiam. Dlaczego na śniadanie kobyły dostają tylko i wyłącznie musli i tylko i wyłącznie sieczkę? Powód jest bardzo prosty. Moje lenistwo. Ha, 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 ha. A tak naprawdę, moi drodzy, stwierdziłam po prostu, że żadnych suplementów rano do śniadania im nie będę dawać, ponieważ e, żeby na przykład dać witaminy z Horseline'a, muszę e, dać na mokro, coś na mokro. E, I w przypadku Dory, i w przypadku Parci. Coś przy, na mokro to jest u mnie albo trawokulki, albo siemię lniane. Mam, jak za chwilę zobaczycie, mam suplement biotynę w postaci płynu, ale tyle, ile ja jej daję, to nie jest wystarczająca ilość dla Parci, żeby rozpuścić witaminy z Horseline'a. <clears throat> A biotyny Doricie wcale nie daję, więc te witaminy po prostu nie mają jak w czym się rozpuścić, a w postaci proszku, tak wiecie, w postaci suchej tych witamin nie chcę dawać, bo bardzo często się zdarza, że pierwsze co kobyły zrobią po wsadzeniu łba do, do żłobu, to jest i puh, witaminy poszły w eter. Poza tym takie działanie, czyli dawanie miarki musli i garści sieczki jest po prostu dla mnie bardzo szybkie. Musli oczywiście e, od Equine Nutriplan, mm, klasyczne. <clears throat> A sieczka de-, dengi, od dengi, tak mam nadzieję, że się mówi, e, z ziołami. I dlaczego daję rano sieczkę? E, po to, żeby jakby było więcej włókna. Sieczka daje włókno, jakby nie patrzeć, żeby konie mogły wolniej sobie zjeść to śniadanie, co i tak nie za bardzo pomaga, bo jedzą dość szybko, i żeby po prostu e, wydzielały więcej śliny. Film o sieczkach już jest i oczywiście będzie Z tej strony, o ile się nie mylę. Tak, lustrzane odbicie będzie z tej strony. Czy daję rano owiec? Zdarza się, że dam, zdarza się, że nie dam. Od czego to zależy? Od mojego humoru. I jak jest z sianem, jak jest z wodą. Jak oglądaliście ostatniego vloga, to tam tłumaczyłam, że i siano, i wodę konie dostają dopiero na padoku. A kiedy wychodzą na padok? Wte- zaraz po tym, jak zjedzą. Czyli tak naprawdę e, od razu po zjedzeniu takiego jakby treściwego posiłku idą na padok na zjedzenie objętościowego posiłku. Youngman. Dzień dobry! Dzisiaj będzie jedna z trzech odsłon kolacji. Nie wiem, na ile to widać, co tam się będzie działo. Niewiele ogólnie będzie widać, ale musicie to przeżyć. Mnie też nie widać, a jak nie widać, to wyglądam ciulowo. E, także przepraszam. Okej, moi drodzy, pierwsze co to trawokulki. I tu mam trawokulki w formie peletu. Trochę za mało do I dobrze, troszeczkę. Ciao! I trawokulki zalewam. Teoretycznie te trawokulki e, nie trzeba zalewać, można je dawać na sucho, ale ja e, daję je zawsze na mokro, ponieważ dla mnie wszystko, co w jakiś sposób pęcznieje w żołądku, musi być podawane na mokro. Poro! I okej. I to teraz dajemy tym trawokulkom chwileczkę, żeby sobie napęczniały. I w tym czasie będę robić nic. Co jakiś czas mieszam, żeby one miały szansę jakby ta woda dotrzeć wszędzie. To powstanie po prostu taka nie glu, taka papka z tego. I w momencie, w którym to już mniej więcej przeschło, ja zaczynam dodawać suplementy. Wiecie, żeby nie dodawać do gorącej wody. Dori mi to ostatnio ubrudziła. I mamy tutaj po prostu biotynę z Black Horse'a. Sprawdzę, czy cokolwiek widać. Tak, biotynę z Black Horse'a i ona idzie tylko dla parci. Dlaczego idzie tylko dla parci? Minutka, muszę zobaczyć. Odmierzyć odpowiednią ilość. Ponieważ Dori ma naprawdę spoko kopyta, ma też spoko e, sierść, e, grzywę i ogon, więc e, jej po prostu dodatkowo na razie nie suplementuję. Myślę, że z czasem zacznę to robić. A parcia ma naprawdę e, słabą grzywę. Jej ogon jest całkiem znośny, jej e, kopyta też są całkiem spoko, ale grzywa jest paskudna. I powiem szczerze, że naprawdę działa, że widzę, że działa ta biotyna, e, że jest efekt. Ja jestem, jak widzicie, może, mam nadzieję, że widzicie, Już troszeczkę poniżej połowy butelki i widzę efekt. Bardzo możliwe, że to po prostu przez totalną zmianę żywienia, przez dostarczenie partii większej ilości składników odżywczych i mineralnych, ale naprawdę jestem bardzo mile zaskoczona i jej grzywa już o wiele lepiej wygląda. Ja jestem totalnie tego świadoma, że jej grzywa nie będzie wyglądać przepięknie, nie będzie gęsta i długa, ponieważ prześledziłam jej rodowód i nie, tak nie będzie. Tutaj mamy witaminy Horseline z Vitamaxa. pięciokilowe pudełko. Nie chcę się wyostrzyć. Dalej go nie zużyłam, ale jestem na dobrej drodze. Ale po prostu używam go dość mało. I tak. Kobyły same z siebie mają bardzo dobrą odporność, dlatego to jest tylko bardziej tak, żeby je wesprzeć, niż żeby je tym zbombardować. Ok, i mamy. I tak naprawdę samą suplementację mamy skończoną. E, oczywiście to jeszcze nie będzie koniec suplementacji, ponieważ e, czekam, aż przyjdzie Matki Boskiej Pieniężnej i aż e, dostanę właśnie pieniądze i zamawiam dla nich zioła. Dla obu dziewczyn zamawiam babkę płesznik e, na odpiaszczanie. O odpiaszczaniu chyba też był odcinek, dlatego też go e, wrzucę do kart. E, I e, zamawiam e, zioła na oddychanie. E, ponieważ tak jak mówię, ja mam tutaj małą stajenkę, tutaj się dość sporo kurzy, więc e, mimo że nie widzę u, u dziewczyn po prostu żadnej e, reakcji jakby, że ciężej im się oddycha, to jednak wiem, że czasami czegoś nie widać, a coś może być, tym bardziej, że e, Parciak, jak mówię, miała kiedyś epizod z astmą, więc e, wolę dmuchać na zimne w tym przypadku. I teraz to, co wcześniej musli, tylko mi się aktualnie zabrudziło razem z sieczką. U Dori to samo, miarka. I ostatnio stwierdziłam, że będę wracać z owsem. Połówka owsa u Parci, jeszcze troszkę więcej. I połówka u Dorci. I jak na razie mamy po prostu taką samą suchą masę. Ja już to wstępnie wymieszam. Niestety na razie nie mam żadnych marchewek ani buraków, ale tak to w normalnych okolicznościach stanowią one po prostu również część takich posiłków. Niestety z racji, że jest coronavirus, to no niestety, ale nie mogę im tego dać, ponieważ nie kupuję w sklepach, bo dla mnie sklepowe są o wiele droższe niż na przykład te z rynku od jakby lokalnych dostawców, dostawców od lokalnych, lokalnych rolników. Dlatego na razie po prostu dziewczyny nic nie dostają warzywnego. Sieczka.
Sieczka, tak jak mówiłam, musi być po to, żeby wolniej jadły oraz po to, by się lepiej śliniły. Nie wiem, czy mają wrzody. Nie zauważyłam u nich żadnych jakby oznak, żeby mogły mieć wrzody albo problemy po prostu żołądkowo, jelitowe, układopokarmowe, ale po prostu wiecie. Wolę im... O, Parcia krzyczy. Wolę im dostarczyć po prostu czegoś, niż im czegoś nie dostarczyć. I tak, muszę umyć żłoby, ale aktualnie jest tak zimno, że to jest po prostu wstyd i hańba. I kiedy podaję taką kolację? Praktycznie codziennie. To jest tak jakby moja podstawowa kolacja dla nich, ale czasami się zdarzy na przykład, że nie mam czasu, żeby zaparzyć wodę na trawokulki, ponieważ trawokulki w zimnej wodzie się bardzo długo rozmiękają, więc na przykład wtedy nie podaję trawokulek i robię jakby trochę bardziej na sucho kolację, ale Wam ją, ją też pokażę Wam, jak wygląda. Specjalnie nie zrobię <laughs> któregoś dnia dla nich trawokulek, albo po prostu zrobię je na końcu, tak żebyście mogli zobaczyć, jak u mnie wygląda kolacja jakby na sucho. I czwartek i poniedziałek dostają inną formę żarcia na mokro. Coś mi strasznie hałasuje, to jakiś kot. I to nie mój kot. Ok, i mamy wymieszane, tak to wygląda. To jest mniej więcej tak wymieszane, żeby wszystko było równomierne i rozprowadzone. U Dory jest to samo, jak widzicie, niewiele się różni, po prostu Parcia dostaje biotynę, a Dori owej biotyny nie dostaje. Jak mówiłam, jeszcze dojdą tu zioła. Także tak, będzie wszystko dobrze.
Ok, dzisiaj pokażę Wam posiłek na sucho, kolację na sucho. Tu już mamy kubek z wodą. Będzie mi on potrzebny do chociażby odrobiny zwilżenia tego pokarmu, który dzisiaj przygotuję Dori. I Parcie oczywiście, ale po kolei. Pierwsze co robię, tak naprawdę ten posiłek wygląda tak naprawdę tak samo jak e, wszystkie poprzednie. Po prostu zmienia się e, ten wariant mokrości, można tak powiedzieć. Muszę podciągnąć rękawy. Jeszcze chwila, Paruś. Tyle, że zmieniam po prostu trochę kolejność podawania z racji, że nie za bardzo jest tu w czym się rozpuścić witaminy, to rozpuszczam je w biotynie na tyle, na ile mogę. Oczywiście u Parci, u Dori, tak jak mówiłam, biotyny nie podaję. Boże, mam nadzieję, że wszystko, co mówię, będzie słychać. I oczywiście witaminy Horseline Vitamax. E, ogólnie e, będę próbować zmienić te witaminy na witaminy aminki. Są, e, nie wychodzą taniej, nie. E, jak na razie te witaminy są e, za pięć kilo są najtańsze. One chyba tam osiemdziesiąt złotych kosztują, ale chcę po prostu sprawdzić coś e, innego. E, tak zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Biotyna.
piętnaście mililitrów. Ok, to jest taka fajna miarka z Black Horse'a. Biotynę akurat zmieniać nie mam zamiaru, ponieważ uważam, że jest naprawdę bardzo dobra. E, I myślę, że będzie to stały składnik, składnik diety. Tyle, że również i Dori niedługo. Moja magiczna szpachelka zarąbana z domu. Pozdrawiam Cię, mamo. I staram się po prostu to wymieszać, tą biotynę z tymi witaminami. Powinna mi powstać z tego papka. A jak nie, to dodam troszeczkę do tego wody. Tak jak mówiłam, te witaminy są e, trochę niefajne, że są w proszku. Trochę, żałuję, że są, nie ma e, po prostu w Vitamaxie, w Horseline'ie e, żadnej opcji w granulacie. E, ja naprawdę dałabym troszkę więcej pieniędzy za te witaminy, gdyby była forma e, granulatu. I tak już mi się papka zrobiła. Raczej tego nie widać, ale nawet nie mam ochoty chyba tego pokazywać. Mam strasznie brudne żłoby. Musicie mi to wybaczyć. Mamy papkę. Wygląda to paskudnie. A żłoby muszę umyć. I u Dori robimy praktycznie to samo, tyle że po prostu z wodą. Ogólnie, jeżeli ktoś się zastanawia, jaki to ma sens, że teraz mieszam z wodą, a za chwilę będę dodawać więcej wody, to nie wiem. Ale po prostu ja bardzo lubię e, wszelkie takie rytuały, że coś trzeba wymieszać, że jest jakaś zmiana e, w czymś i tak dalej, i tak dalej. Więc po prostu żywienie to jest jedna wielka moja pasja. E, jeżeli tylko mogę jeszcze bardziej ją urozmaicić, to ją urozmaicam. Dobra. Po miareczce owsa. Oj. Stwierdziłam, że po prostu tak Dori. Zacznę dodawać e, owsa też również i Dori, e, ponieważ e, chcę po prostu sprawdzić, jak na nią to wpłynie energetycznie i powiem wam szczerze, że widzę, że jest bardziej energetyczna. To mi się osobiście podoba, bo Dori jest dość mulastą kobyłą i po prostu im bardziej jest energetyczna, tym lepiej mi się z nią pracuje. Także tak. Ogólnie dzisiaj powinny być e, siemię lniane, e, ale nie chciało mi się robić, dlatego stwierdziłam, że dzisiaj zrobimy kolację na sucho. Pokażę Wam, koniecznie to musi być pokazane. To już nie moje lenistwo, moi drodzy. To musi być pokazane, że ja po prostu jak robię kolację na sucho. Na zimno może to będzie lepsze po prostu określenie. Okej, i u obu wymieszane. I teraz sieka, czyli gwóźdź programu. Tak. Sieka, yeah. Garstka.
I garstka. I mieszam i jeżeli potrzebne jest więcej wody, to dodaję więcej wody, jeżeli nie jest potrzebne, to po prostu nie dodaję. Nie przepadam. Gdzie tą mordę już to wsadzasz, co? Gdzie tą mordę już to wsadzasz? Nie! Bo cię z patelnią strzelę! Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, nie. Nie, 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 nie. Nie. Nie, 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 nie. Nie, nie. Nie. Witam w ostatnim posiłku. Znaczy ostatnim posiłku. Ostatnim rodzaju posiłku, kolacji. Tu mamy siemię lniane. Nie wiem ile. Zostaw. I po połówce daję kobyłą. Połowa dla pary. Oczywiście połowa dla Dorci. Ciapo, ciapo. Zostaw to. I to jest na razie na ciepło. Zostaw. Tu się myją e, marchewki i buraki, dlatego ona tak chętnie do tego podchodzi. Tak. Jak ją widać, to nawet widać, że ma buraczany uśmiech. Nie! Szukaj tam, gdzie cię nie ma, bo cię strzelę. Dori! Oczywiście witaminy. Raz, dwa, raz, dwa i trzy. Siemię lniane daję aktualnie dwa razy w tygodniu, ponieważ zrezygnowałam na razie z meszu, ale to tymczasowo. Zobaczę, jak mi się po prostu mesz, e, dieta bezmeszowa sprawdzi. Uparcie oczywiście piętnaście mililitrów. Zostawisz ty mi to i chcesz kopa w dupę. Chcesz kopa w dupę, tak? Ej! Mówię coś do ciebie. Miarka musli. Miarka musli. Miarka owsa. Miarka owsa. No ja cię widzę nawet, jak się schylam, wiesz? Garść sieczki. Sieczki. I to na razie zostawiam, nie będę tego mieszać. I teraz owoce i warzywa. Zostaw to.
Nie mam za bardzo na czym pokroić, więc muszę pokroić na tace albo w ręku, to co mi się uda. I tak, Parcia nie przepada za burakami, więc ja jej dużo tych buraków po prostu nie daję, nie daję jej praktycznie wcale. I dlaczego kroję? Ogólnie muszę podziękować Mai za przywiezienie mi marchewki i buraków. Aż pięćdziesiąt kilo. Ojejku. I dlaczego kroję? E, ponieważ dziewczyny mają co do siebie, że wyciągają ze żłobu, e, część odgryzają, jakbym dała im całą marchewkę, część odgryzają, część wypluwają i zostawiają to na ziemi, a potem to depczą. Więc e, wolę to pokroić i nie być stratna. I jak mam takie brudne marchewki, to je zawsze czyszczę, zawsze je moczę. Ciap, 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 ciap. Tu mam jeszcze trochę marchewek, tak, to już, to jeszcze jedna do paruchy. Ciap, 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 ciap. Masz, masz, bo widzę, że koniecznie. I teraz dla Dorci. Ciap, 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 ciap. I coś, co Dori kocha, czyli buraki. Mam kawał buraka. O, buraczek. To coś się z nim stało, bo jest róż, y, biały w środku. Nie, Dori! Dobra, i tą resztkę wrzucę Parci, tak wiecie, żeby coś miała. Ona go zje, ale po prostu nie przepada za burakami. A ja buraki jednak wolę dawać, bo są zdrowe. I dla koni, i nie dla koni. Tak, Dori? No za chwilę. Za chwilę. Chciałam cię ukuć tym nożem. Dobra. Narzędzie trzeba czyścić. Ewentualnie wytrzeć o siebie wszystko. Okej. Brudna woda za chwilę będzie wylana. I tradycyjnie mieszanko. Jestem głodny koń, głodny koń, głodny koń. Głodny, bardzo głodny koń. Proszę kolację. Om nom nom.
Też jesteś głodna? Też jestem głodny koń? No, odsuń się. Odsuń się. Yeah. I nakarmię. I dzieci szczęśliwe. Yeah. Także tak, moi drodzy, to jest koniec foodbooka. Przelecieliśmy przez cztery posiłki koni. Nie różniły się one za dużo, dużo, nie różniły się one za dużo od siebie, ale jednak troszeczkę się różniły. Oczywiście foodbook będzie jeszcze nieraz aktualizowany, ponieważ dla mnie dieta koni nie może być cały czas taka sama. Co raz coś się musi zmienić po to, żeby po prostu szukać tej idealnej paszy, tego, tej idealnej jakby gramatury, tego idealnego żywienia. Tak na przykład też na pewno zmienią się suplementy, suplementacja po prostu koni, moich koni. Zmieni się to, czy dodam zioła, czy nie dodam zioła. Zioła oddechowe dla parci, dla dorci. Zapomniałam zamówić czystka i to mi się przypomniało już po fakcie. Po fakcie zamówienia. E, więc tak, oczywiście foodbook będzie aktualizowany, to nie jest ostatnia wersja foodbooka, jaka będzie. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was na Instagrama i życzę Wam miłej środy. Na razie.